Tu nad nami znajdowała się dobudówka, na której było wejście do e, dzwonnicy, tak, do góry, a tam, jak widzisz te czarne elementy, na tej wysokości mniej więcej znajdowały się organy, w których też oczywiście kościół był wyposażony.
Tak. No widać, że jeszcze niedawno temu to piętro istniało. I dało się wejść na górę z tego względu, że widzimy tam wyryte y, różne imiona na ścianie.
Tak, jedno jest nawet z dwa tysiące siódmego roku, jedenastego nawet znalazłem, widzę.
Ale spójrzmy sobie na ten teownik. No on jest tak jakby dawno temu ucięty już, naprawdę stary. Ale może jeszcze coś było, po czym się dało wejść, może jakieś yy, kantówki, belki jakieś.
Resztki belek, które wystają ci zobacz.